Rekordowa fala imigrantów do UK w 2025. Ile osób przypływa każdego dnia? Witajcie na naszym kanale. Dziś temat, który elektryzuje opinię publiczną: nielegalna imigracja do Wielkiej Brytanii w 2025 roku. Zobaczcie, ile osób przypływa pontonami każdego dnia, ile to miesięcznie i dlaczego te liczby zaskakują nawet ekspertów. Dzienne i miesięczne statystyki. Maj 2025, 12 maja 2025 roku. Tylko jednego dnia. Aż 601 osób w 10 łodziach przypłynęło przez kanał La Manche do Wielkiej Brytanii. To najwyższy wynik dzienny od początku tego roku. Według oficjalnych danych od stycznia do połowy maja 2025 liczba przekroczeń wyniosła już ponad 12 tysięcy. Dla porównania w całym 2024 roku było to 36 816 osób. Oznacza to, że w obecnym tempie możemy spodziewać się jeszcze wyższej liczby w całym 2025 roku. Kim są ci ludzie? Większość przybyszów pochodzi z krajów ogarniętych konfliktami lub represjami. Afganistan, Iran, Syria, Erytrea, Wietnam. Uciekają przed wojną, prześladowaniami lub skrajną biedą. Niestety podróż pontonem przez kanał La Manche jest niebezpieczna. Każdego roku dochodzi do tragedii. Reakcja władz i społeczeństwa. Nowy rząd z Keirem Starmerem na czele zapowiedział zaostrzenie polityki migracyjnej i lepszą współpracę z Francją. Planowane są również zmiany w prawie i dodatkowe środki na ochronę granic. Społeczeństwo brytyjskie jest mocno podzielone. Część popiera stanowcze działania, inni domagają się bardziej humanitarnego podejścia. Nielegalna imigracja do UK to temat złożony i budzący emocje. Dane z 2025 roku pokazują, że problem narasta. Jak Twoim zdaniem powinno się go rozwiązać? Daj znać w komentarzu, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.